W niedzielę 8 marca w pizzerii Pod Strzechą odbyła się cykliczna wystawa starych fotografii zatytułowana Łukowianki na motocyklach. Głównym pomysłodawcą był pan Andrzej Zdrojewski. Skąd wziął się w ogóle pomysł na taki temat tej wystawy?
Ta wystawa jest już po raz trzeci, czyli były po prostu łukowianki. Później były łukowianki z okresu przedwojennego, później były łukowianki okresu powojennego, a teraz po prostu przyszło łukowianki na motocyklach.
Udało nam się nawet spotkać niektóre z tych łukowianek.
Wujek mój, a jej tata miał motor, SHL-kę jak widać, i po prostu pewnej niedzieli słonecznej postanowił nas sfotografować. Z uwagi na to, że my byłyśmy śliczne, motor równie piękny, zatem mamy to zdjęcie. Teraz zrobił nam ten wujek, właściciel tej fotografii, Wacław Świniarski, serdecznie pozdrawiamy, zrobił nam niespodziankę, przynosząc tę fotografię tutaj i po prostu zapraszając nas pod strzechę, z czego się bardzo cieszymy, bo przeniosłyśmy się wstecz myślami i sobie tak wspominać za chwilę będziemy. Ot i cała historia. Zdjęcie z roku 74.
Tematyka typowo wiosenna i przy okazji Dnia Kobiet. Motocykl, wiosna, kwiaty, kobiety na motocyklach. No <laughs> i to jest po prostu, to jest fajne.
Czy taka wystawa według pań to dobry prezent na Dzień Kobiet?
To znaczy, wie pani, my akurat nikogo tutaj nie mamy znajomego, go nikogo nie znamy, ale dlaczego nie? Bardzo dobry pomysł.
Bardzo. Uważam, że bardzo. Bardzo dobry pomysł. Ze względu na to, że wiele osób, no tradycję trzeba kontynuować i pokazać miastu właśnie no, ten przekrój. Przekrój ludzi, których nie znamy. Wspominamy wtedy, rodziny się przybliżają i po prostu no, całą historię można Zapoznać się z historią Łukowa, rodzin, kobiet, łukowianek.
Czy uważa Pani, że taka wystawa to dobry pomysł na prezent z okazji Dnia Kobiet?
Bardzo, bardzo kochana, to takie wspomnienia wracają i mi zdaje, że każdy jest z tego zadowolony, na pewno.
Tak. A czy znalazła tutaj Pani jakieś znajome twarze?
Kochana, ja już jestem za stara, ja już chyba nie <laughs> pamiętam, kochana, a tak przebłyski takie, wie pani, mam. Ale bardzo jest pomysłowo.
A czy znalazła tutaj Pani jakieś znajome twarze?
Nie, nie, bo ja jestem od 73 roku w Łukowie z racji zamążpójścia. No, tych starszych pokoleń nie znam. Sama jestem w ogóle z bardzo odległych stron.
Chciałaby Pani, żeby takie wystawy były częściej tutaj w Łukowie?
Wie pani, że tak. To tak jak szczególnie dla nas ludzi starszych, to jest takie podbudowanie człowieka. Spotka się z znajomymi, popatrzy na znajome twarze.
Każda z przybyłych pań otrzymała upominek, ręcznie wykonany kwiatek oraz pocztówkę z miłymi życzeniami. Mogła napić się gorącej herbatki, a także skosztować coś słodkiego. Skąd pan czerpie inspirację do takich wystaw?
No coś trzeba po prostu robić. No tematyka jest różna. Tematyka motocyklowa cały czas się przewija u mnie już od 40 lat. Trochę nazbierałem zdjęć, troszkę zdjęć udostępnili też mieszkańcy. No i wyszła. A że po prostu Łuków miasto jest gościnne, trzeba po prostu jakoś to uczyć, a Dzień Kobiet nie jest po prostu dniem tak jak walentynki, który po prostu u nas jest od niedawna. To jest Międzynarodowy Dzień Kobiet od lat już dawno i nie wymyślony w Związku Radzieckim, tylko w Ameryce. I trzeba to czcić jakoś.
Zamierza pan kontynuować te wystawy?
Na pewno, po prostu może połączę wszystkie po prostu te trzy wystawy, które były, czyli lata 30., lata powojenne i motocykle, i wtedy po prostu zrobimy większą wystawę, a cały czas mi chodzi po głowie, w tamtym roku już rozmawialiśmy na ten temat, festiwal piosenki, muzyki Eryka Wiśniewskiego. Przy okazji po prostu, żeby Dnia Kobiet, żeby to po prostu było. Dzisiaj będzie po prostu taka próbka tego jakby niby festiwalu, bo będą występowali mieszkańcy Łukowa, którzy grają i śpiewają, czyli zaśpiewają coś dla kobiet. W tamtym roku recytowane były poezja o łukowiankach, a w tym roku muzyka po prostu nawiązująca do Łukowa.
Bo z dziewczynami nigdy nie wie, oj nie wie się, czy dobrze jest, czy może jest już źle. Spokoju się spodziewać, czy też przejść, czy szukać jej, czy jej z oczu zejść. Bo z dziewczynami nigdy nie wie, oj nie wie się, czy dobrze jest, czy może jest już źle, czy najważniejszy jesteś w życiu jej, czy znaczysz już od kogoś mniej. A wszystko to pewne tak prawie, jak listek na wietrze w trawie ślad, jak latem zerwany w trawie dmuchawiec, gdy zawieje wiatr. A wszystko tak pewne, tak właśnie, jak ten nad wodą dym. One całe są w tym. Bo z dziewczynami nigdy nie wiem, nie wie się, czy dobrze jest, czy może jest już źle, przygarnie ci najbliższe.